Witam ponownie dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego, teraz już po locie treningowym wdowców. To jest ostatni przedlot przed wkładaniem na lot z Ostendy dwunastego lipca dwa tysiące czternastego. Tutaj zasymulowałem yy, konstantowanie gołębi. Zobaczymy, jak one sobie poradziły na tym krótkim treningu, które ptaki tutaj mają tak zwanego powera. Zaraz tu się wydruk ukaże. Lot ważny, lot prestiżowy. Chciałoby się, by gołąb osiągnął jak najlepszą pozycję. Przed laty właśnie w rywalizacji z Czechami zdobyłem taki oko okazały puchar, pierwszą nagrodę w międzyokręgowym locie. Samiczka moja pokonała całą czeską plejadę gwiazd. Mam nadzieję, że i tym razem uda się. Gołąbki zgłaszamy do komisji. Teraz ja zerknę tylko tutaj na przyloty. Tak, dzisiejszy lot treningowy, stymulacja. Pierwszy trzynaście dwadzieścia, no to jest szybki gołąb. Następnie roczniak sześćset osiemdziesiąt pięć, jednego roczniaka daje na osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Trzeci konstantowany osiem sześć siedem, mój faworyt, potem wyżyma czternaście zero dziewięć, trzynaście czterdzieści trzy. Także cała, cała plejada gwiazd, oczywiście w jednej minucie wszystkie konstantowane, także ten lot treningowy bardzo udany. Jutro przed samym wkładaniem na chwilę tylko zobaczą samiczki wdowy. Wcześniej w sezonie tego nie robiłem. Czas najwyższy jest zestymulować ponownie, by przyspieszyć maksymalnie lot. Spodziewany przylot około godziny siedemnastej osiemnaście. Będzie to uzależnione od warunków atmosferycznych. Gołębie odbyły siedem lotów treningowych od stu pięćdziesięciu do czterystu trzydziestu kilometrów. Karma, dieta, wdowiec, wdowiec, standard, wszystko firmy Eupol i Campol. Żadnej chemii, żadnej chemii nie otrzymywały przez sezon. Są w doskonałym zdrowiu. Suplementy firmy Agamat. Życzę powodzenia w locie z Ostendy. Pozdrawiam. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.